Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek. I co prawda mnie nie widzicie, ale obiecany materiał, czyli jak mniej więcej teraz wygląda ta cała moja kolekcja po tych lekkich zmianach, stwierdziłem, że nagram właśnie w takiej formie. Zaczynamy oczywiście od miejsca, gdzie trwają prace nad komiksami, nad nagrywaniem, więc widzicie mniej więcej, co tutaj próbuję. Mam zamiar nagrać Blueberry'ego, ale to już jest dalszy tom, więc zobaczycie go dopiero za jakiś czas. Już sobie przygotowuję jeden materiał, bo mam taką możliwość. A tymczasem tutaj to, co wcześniej wrzuciłem, aby trochę zmienić wystrój, tak pozostało. I przenosimy się po kolei. Tam jakbyśmy poszli daleko, tam jeszcze nie chodziliśmy. Zobaczycie może tylko kawałek z tej strony. O, tu jest też półka z Transformersami i troszeczkę innymi komiksami, bardziej takimi izynowymi. A tutaj mamy oczywiście pozostałe pozycje. Ja to sobie tak porobiłem na takie partie, segmenty oczywiście wydawnicze. Także tutaj mamy pierwszy, to jest Scream. I tak to oczywiście wygląda z tego, co obecnie mam. Następnie jest no, moje jedno z ulubionych wydawnictw, które naprawdę świetnie się rozwija, Lost in Time. A troszeczkę niżej dalej mamy oczywiście Taurusa. I na samym dole jest Kurz. Odchodząc stąd tutaj oczywiście jest telewizor i przechodzimy na Egmont. Egmont i przede wszystkim oczywiście będzie tutaj Vertigo rządziło, ale i nie tylko. Oczywiście wiele tych pozycji już jest od dłuższego czasu w mojej kolekcji, ale cały czas coś się zmienia, gdzieś jest przestawiane, więc no niestety albo istety pojawiają się oczywiście duble z tego, co Wam prezentuję, choćby tak jakby to było w ostatnim moim filmie, prawda? No i tutaj właśnie Blueberry, Jim Cutlass oraz John Hex, Johan Hex bardziej. I tak to właśnie się prezentuje. Przechodząc tutaj między oknami, mamy po środku to, co kiedyś było w innym miejscu i tutaj sobie zrobiłem właśnie taki dział. Mamy troszeczkę Terminatora, mamy oczywiście wszystko, co jest związane z serią Hellboy oraz B P P O i na końcu mamy Akta Dredda oraz inne pozostałe pozycje.
No i tutaj zmierzając w stronę Wonder Woman, na górze mamy porozkładane super bohaterskie klimaty. Green Arrow, oczywiście. Szkoda, że tak mało jest komiksów z Green Arrowem na rynku. Bardzo lubię tego bohatera. No i tu stwierdziłem, że w ten sposób będę prezentował swoją kolekcję Batmanów przede wszystkim i wszystko właśnie takie z D C związane. Cały czas też pamiętam o tym, aby nagrać Batman Gothic Morrisona. Postaram się wygospodarować troszeczkę czasu. Widzimy, że nie biorę jeńców. Wszystko, co z Batmanem raczej wychodzi, to tak naprawdę mam, licząc od dziewięćdziesiątego roku, a nawet nie dziewię-, przepraszam, dwutysięcznego, a nawet nie dwutysięcznego, tylko jeszcze wcześniej, bo tutaj, tak jak widzicie, mam te stare T M semikowe jeszcze takie pozycje, jak choćby nawet Venom czy Black and White. Choć Black and White to Egmont wydał, ten, mam tą wersję też, co po dwutysięcznym roku się ukazała, jakoś tak mniej więcej. No i na samym dole tutaj mamy jeszcze dodaną Elemental, wydawnictwo Elemental, troszeczkę ich pozycji. Jest oczywiście też mucha, na którą przeznaczyłem dwa takie miejsca i na końcu tu jeszcze mamy centralę. No i przechodząc, tutaj mamy oczywiście zmieniony wystrój, przede wszystkim Devastator. Bardzo jestem dumny z tego fixa. On się składa z sześciu takiego jednego bydlaka, mówiąc kolokwialnie. I tutaj oczywiście poupychałem trochę Transformersów. Zapomniałem otworzyć gablotę, ale wy Transformersów chyba za bardzo nie lubicie, więc... No i tutaj mamy dalej. Na górze jest trochę Timofa oczywiście. I tu jest też Timof. Andy Warhol, naprawdę świetna pozycja. Mega mi się podobał. I tutaj mamy Kulturę Gniewu.
Jest też Black Hole, którego sobie nadrobiłem w takim już dobrym, ładnym wydaniu nieuszkodzonym. Tutaj mamy też Non-Stop Comics. I pod spodem jeszcze tutaj znajdziemy trochę miejsca dla choćby nawet Mandioki, jak widzimy. Jest Granda, jest Kaboom. Takie już bardziej mieszane. I tutaj mamy planetę, tak jak widzimy, jest Lane, jest Ongrys. I tutaj jest wydawnictwo dwadzieścia trzy, choćby nawet słowo obraz i kilka takich starszych pozycji. A na koniec jeszcze tutaj takie różne wymieszane. Też muszę sobie kupić jakiegoś Kalaxa małego, takiego podwójnego, żeby tutaj wstawić. No i oczywiście Adam Jensen, tam dalej jest Optimus Prime. Tutaj mam troszeczkę gier. Mało w teraz gry gram. Powiem wam, nawet nie mało. Ostatni raz grałem kilka miesięcy temu. Naprawdę mam czasami ochotę i może w końcu mi się uda to zrealizować. Tu akurat się nic nie zmieniło, jeżeli chodzi o tą gablotkę, ale otworzyłem, żeby było troszeczkę lepiej widać. Przepraszam, że jest lekko ciemno, ale mimo że jest mega gorąco, zaczął padać deszcz i to tak konkretnie. No i tutaj właśnie pytana była kiedyś, zadano, znaczy zadano mi pytanie, czy mam coś z Kotu Bajaki. Właśnie mam z Arkham Knight tą pozycję. Tutaj jest oczywiście figurka z kolekcjonerki z Deus Exa i Cyberpunka. Tutaj mamy, stoi sobie na razie Killer Croc i Clayface. Czekam na Scarecrowa jeszcze i Bane'a. Mam preordery zamówione. No i tu troszeczkę popów. No i tutaj oczywiście to, o co chodziło najbardziej. Tu mamy teraz Year One i Batman Metal, tak sobie postawiłem. Tu cały czas niezmiennie Biały Rycerz Animated z tysiącznego D C. Powrót Mrocznego Rycerza, jedyna moja chyba z Mattela, gdzie no uważam, że jest o wiele lepsza niż ta z McFarlane'a, który teraz wydany został w tym pancerzu. No i długie Halloween oczywiście.
Tutaj mamy takie mieszane, prawda, czyli Batman R I P, Endless Winter, Future State jest oczywiście z Najczarniejszej Nocy, Blackest Night, no i oczywiście wersja Green Lanterna, jeżeli chodzi o death metal. No i tutaj takie trzy moje ulubione pary z ulubionych serii, czyli Śmierć w rodzinie, Batman, Capullo i Joker. Ten Joker jest najlepszy naprawdę. Joe Geraci jest świetny naprawdę i to jest ta stara wersja e, Super Villains, tak? Super Watch. Tutaj mam oczywiście tą nowe, o wiele lepsze niż to matelowe wydanie Robina, no i Gacek. A z tyłu oczywiście jest Hush. No i tutaj też niezmiennie póki co Batman Hush, tylko w tej wersji, z, gdzie płynął, prawda, pod wodą. Jest tam dwie, trzy, trzy strony. Bardzo mi się podoba to wydanie. Jest Darwyn Cooke, jest z tyłu D C Rebirth, jest Lee Bermejo. Tutaj na końcu i tutaj mamy jeszcze z Justice League Jeffa Johnsa. Oczywiście moje koszulki Tottiego i tutaj troszeczkę jeszcze D V D. Także tak to się wszystko prezentuje mniej więcej. Obiecałem, nagrałem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prezentacji. Oczywiście nie zapomnijcie skomentować, polubić, udostępnić. Będzie mi bardzo miło. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a także pamiętajcie, że możecie dołączyć do moich mediów społecznościowych, ewentualnie wesprzeć mnie poprzez Wspieraj na YouTubie, ewentualnie Patronite'a. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.